Paszporty polityki sponsorują Netia oraz Bank PKO SA, mecenasi polskiej kultury.
Tegoroczna trójka nominowanych tworzy razem doskonały obraz życia teatralnego w mijającym 2008 roku. Iwona Kempa, reżyserka, dyrektor artystyczna teatru w Toruniu, to przykład teatru rzetelnego, teatru repertuarowego, bez reżyserskich fajerwerków, za to z ciekawymi kreacjami aktorskimi, a widzowi dająca możliwość utożsamienia się z bohaterem, przeżycia chwil zarówno radości, jak i wzruszenia. Drugi z nominowanych, Paweł Łysak, reżyser, dyrektor teatrów poprzednio w Poznaniu, tym razem w Bydgoszczy, to zaś przykład reprezentanta teatru politycznego, politycznie zaangażowanego, społecznie zaangażowanego, wchodzącego programowo w dysputy, maksymalnie aktualnego, gorącego, podejmującego tematy takie jak emigracja, patriotyzm po polsku czy status kobiet. I to nie tylko poprzez spektakle, ale zarówno poprzez performensy, dyskusje czy koncerty, włączającego jakby widza w życie teatralne, a teatr w życie tego widza codzienne. I trzeci nasz tegoroczny nominowany, Paweł Passini, reżyser, aktor, muzyk i kompozytor. Człowiek, który skończył zarówno reżyserię w Akademii Teatralnej w Warszawie, jak i uczestnik Akademii Praktyk w Gardzienicach, Akademii Praktyk Teatralnych w Gardzienicach. To jest z kolei reprezentant młodego pokolenia reżyserów, którzy swobodnie poruszają się między mainstreamem a alternatywą i teatrem nieinstytucjonalnym. On pokazuje jakby ten nurt teatru nieinstytucjonalnego, który w minionym roku dosyć mocno doszedł do głosu. Jego spektakl Odpoczywanie, zrealizowany w ramach Roku Wyspiańskiego w Teatrze w Nowej Hucie, był pierwszym polskim spektaklem transmitowanym na żywo w internecie.
Paszporty polityki sponsorują Netia oraz Bank PKO SA, mecenasi polskiej kultury.